Kochani, słowo, które dzisiaj jest dane nam jako Kościołowi, nam osobiście, jest to słowo z 3 rozdziału Ewangelii Świętego Jana. Nawet jak nie wiemy, ile rozdziałów ma cała Ewangelia Janowa, to czujemy, że ta liczba 3 jest w sumie na początku. Tyle co w drugim rozdziale pierwszy cud w Kanie Galilejskiej. To jest naprawdę początek. I czytamy to słowo, będąc zaproszeni do pewnego, w cudzysłowie, tajemniczego spotkania, bo wydarzyło się w nocy Jezusa z Nikodemem. To temu Nikodemowi Jezus mówi, że musi się jeszcze raz urodzić. A on mówi, jak stary chłop ma się urodzić jeszcze raz? To w tej rozmowie Pan Jezus wspomina Nikodemowi coś, o czym on dobrze wiedział, że za Mojżesza dla narodu przyszła taka plaga, która siała zniszczenie i śmierć wśród narodu. I Mojżesz wstawia się za lud i Bóg mówi mu: unieść na palu węża miedzianego i każdy, kto zostanie ukąszony przez węża, wystarczy, że popatrzy na niego, a będzie żył. I tak w Księdze Liczb czytamy, że się działo. I Pan Jezus odwołuje się w tej rozmowie do Nikodema, mówiąc, tak jak potrzeba było wtedy wywyższyć węża, tak potrzeba, żeby wywyższono Syna Człowieczego. Co Nikodem wtedy rozumiał? 14. stacja na drodze krzyżowej to jest stacja złożenia ciała Jezusa w grobie. Wiecie, kto schował, kto pochował ciało Jezusa do grobu? Józef z Arymatei i Nikodem. Ten Nikodem. Nikodem czekał na to wypełnienie proroctwa 3 lata. My już dzisiaj, 2000 lat po tym wydarzeniu, wiemy, że idzie o wywyższenie Jezusa na krzyżu. Rozumiecie już, dlaczego mówię o tym w taki sposób? Bo to dzisiejszy dzień jest świętem podwyższenia Krzyża Świętego. I teraz słowem, które chciałbym się dalej dzielić, to chciałbym, żebyśmy usłyszeli takie zdanie, że krzyż jest znakiem spotkania.
Krzyż jest znakiem spotkania. Kiedy czytałem tę Ewangelię po raz pierwszy w piątek i modliłem się o to, stając jakoś przed Panem Bogiem, żeby pokazał mi kilka takich obrazków, którym mógłbym się z wami podzielić, to zobaczyłem ich kilka. I pierwszym z nich był taki obrazek związany ze słowem albo z pewną grą słów. Zobaczcie. Słowo krzyż jest ukryte w słowie skrzyżowanie. Tak jak po niemiecku Kreuz i tak jak po angielsku cross. Krzyż jest schowany w skrzyżowaniu. Potem myślę sobie, co za skojarzenie. I zobaczyłem dalej, że to ludzie spotykają się na skrzyżowaniu. Tak wyobrażam sobie, że czasem moje pokolenie i starsze mówiliśmy, że spotkamy się tam, przy skrzyżowaniu. Skrzyżowanie jest takim miejscem, które w przemieszczeniu różnych odległości jest nam bardzo potrzebne. Skraca czasem dużą drogę. Jak coś dzieje się na skrzyżowaniu, trzeba zrobić potężny objazd. Bardzo pomaga. Ale wiemy też, że skrzyżowanie, będąc wielkim błogosławieństwem, że skrzyżowania są też miejscem, gdzie wielu ludzi traci życie. Przez jakąś nieuwagę, przez jakiś błąd, przez jakieś zlekceważenie. Skrzyżowanie jest ważne. Niektórzy z was mieli, niektórzy mają małe dzieci. Czasem wioski albo miasteczka są tak zbudowane, że mama albo tato mówi, albo bez słów, po prostu zabiera swoje dziecko malutkie, ale już na tyle, że jest samodzielne i idzie z nim tak daleko, aż przejdzie przez skrzyżowanie, a potem już dobiegnie do domu albo do babci. Ale przez skrzyżowanie je poprowadzimy. Czasem dziecko wychodzi i mama mówi, ale uważaj na skrzyżowaniu.
Kochani, byłem małym chłopcem. Kiedyś dzieliłem się już w Winowie, więc możliwe, że niektórzy z was słyszeli tę opowieść, która działa się wtedy, kiedy byłem zupełnie chłopcem. Musiałem być mały. Mój rodzinny kościół, w którym byłem ochrzczony i przyjmowałem wszystkie sakramenty, które do tej pory mogłem przyjąć, to kościół, który w tym roku obchodził 120-lecie. 120 lat temu był konsekrowany. Trochę podobny do kościoła w Boguszycach na przykład. Dwa rzędy ławek, a przed tymi dużymi ławkami stoją takie trzy malutkie ławeczki. Patrząc od ołtarza, chłopcy siedzieliśmy po prawej stronie, a dziewczynki siedziały po lewej. I musiał być to taki dzień, większość rzeczy nie pamiętam, ale właśnie to mi się przypomniało, że musiały być rekolekcje, jakaś nauka dla dzieci i ksiądz zakonnik w czasie tej nauki przyszedł do nas, do tych malutkich ławeczek. Był w sutannie, ta sutanna był przepasany pasem, a za pasem miał krzyż. Dzisiaj wiem, że to jest misyjny krzyż, który może noszą oblaci albo jacyś inni zakonnicy. I ten misjonarz podniósł ten krzyż wysoko, my tak jesteśmy na dole, a on do nas, do małych dzieci mówi, to znaczy kochać. Jak ktoś chce wiedzieć, co znaczy kochać, to to znaczy to. Z pewnością wtedy niewiele rozumiałem, no bo trochę za wielkie to są słowa dla dziecka. No ale skoro pamiętam je po 45 latach, to znaczy, że musiały być jakieś wyjątkowe. Mówię o tym dlaczego. Zobaczcie, że w tej Ewangelii dzisiejszej, jak Pan Jezus rozmawia z Nikodemem i mówi o tym wężu, a potem o tym, że on musi być wywyższony, Pan Jezus mówi zaraz tak. Tak, bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Tak Bóg umiłował świat. I jeszcze dwa obrazki.
No bo skoro ten znak krzyża jest znakiem, albo może być znakiem spotkania, czujemy, że to idzie o spotkanie Boga i nas ludzi, no to jakoś względem tego znaku zawsze się zachowuję. Mogę ten znak szanować, kochać, czcić, całować. Mogę tak jak przez skrzyżowanie przechodzić albo korzystać z niego bezwiednie, o tak. Lub mogę ten znak zniszczyć. Wczoraj koło południa jechałem z moją mamą do naszego rodzinnego domu i musiałem podjechać na stację benzynową. Zatankowałem paliwo i idę płacić i naprzeciwko mi wychodzi człowiek, którego znam. Mówię do niego: Piotr. A on mówi, uśmiecha się do mnie i mówi: Rafał. Nie widzieliśmy się może z 5 lat, albo 6, albo więcej. Uściskaliśmy się. Poszliśmy zapłacić, wracamy. Moja mama siedzi w aucie. I rozmawialiśmy jeszcze, nikt tam nie zajeżdżał za mnie, ze 2 czy 3 minuty. I kończy się to nasze spotkanie. A on mówi: proszę księdza, niech ksiądz mnie pobłogosławi. Schylił głowę, pobłogosławiłem go. On do swojego auta, ja do swojego. I moja mama mówi: co to był za człowiek? No więc paroma słowami powiedziałem, a moja mama mówi: ten to ma odwagę. I mówi, chyba musi być dobrym człowiekiem, że tyle ludzi tu biega, a on schylił głowę, żebyś go pobłogosławił. Mało tego, jeszcze się przeżegnał. A w ubiegłym tygodniu rozmawiam przez telefon z moim kolegą z lat szkolnych, licealnych, który mieszka pod czeską granicą. Nawet nie wiem, skąd ten temat się pojawił, ale mówi, że miał na wiosnę spięcie ze swoimi młodymi, ze swoim zięciem i swoją córką. I ja tak, nie będąc aż tak mocno ciekawy, ale zapytałem go, o co chodzi. A on mówi, że robili termomodernizację domu.
No i wszystko dobrze się działo, dopóki malutka kapliczka w szczycie domu została również zastyropianowana. I mówi mój kolega, wieczorem poprosiłem tego mojego zięcia, czy nie moglibyśmy wyciąć tego miejsca i tak jak przez prawie 100 lat w tej naszej prostej chałupce krzyż wisiał schowany w tej wnęce, czy mógłby wisieć dalej? No i mówi mój kolega, że nie była to prosta rozmowa. W sumie to trwało 2 dni. Na pytanie po co, na co, przecież ważne jest, że my nosimy w sercu Pana Jezusa. Zresztą każdy na naszej wsi wie, że jesteśmy ochrzczeni. I tak opowiada to, a potem mówi, w sumie cieszę się, że mój zięć dał się przekonać i znowu wisi tam nasz stary krzyż. Nawet nie wiem, czyj on jest, czy od dziadka, czy od pradziadka. Dzielę się z wami, kochani, tymi obrazkami, wiedząc, i dzisiaj jakoś przeżywam też szczególnie ten dzień, że krzyż jest naprawdę miejscem spotkania, jak skrzyżowanie. I chciałbym razem z wami również dzisiaj, teraz w czasie tej Eucharystii, wy macie to na plus, że patrząc na ołtarz, nie potrzebujecie nawet głowy wznieść do góry, żeby widzieć ten piękny krzyż. Jak jest ciemno, to wielu z was wie, jak rzuca niezwykły cień. Tak Bóg umiłował świat. I na sam koniec. Nie wiem, od jakiej reformy liturgicznej, liturgii, ale z pewnością są to długie lata. Na każdym ołtarzu postawiony jest lub położony krzyż, który księdzu, który odprawia, celebruje Eucharystię, ofiarowuje, przypomina, kto jest naprawdę pierwszy i że tak Bóg umiłował świat.
I zrobię tak, jak wtedy ten misjonarz podobnym krzyżem zwrócił się do nas i mówi: jak ktoś chce wiedzieć, co znaczy kochać, to to znaczy to. Panie Jezu, dziękuję Ci za Twoją mękę i śmierć na krzyżu. Dziękuję Ci za to miejsce wyjątkowego spotkania, wielkiej miłości Twojej i naszej, i miłości, ale też grzeszności. Błogosław, Panie, nas i błogosław wszystkie nasze spotkania. I niech zawsze spojrzenie na krzyż i każde skrzyżowanie przypomina nam właśnie o tym, że tak umiłowałeś świat. I za to Ci dziękujemy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.